Hejka kochani!
Hejka.
Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii test zagranicznych słodyczy. Dzisiaj słodycze będą z Irlandii. Będą to takie tematyczne, nie zagraniczne, tylko z Irlandii. I dzisiaj...
Ale też niektóre są po prostu dostępne w wielu krajach, ale te akurat są z Irlandii.
Tak. I dzisiaj będę je testować z moją siostrą Julką. Serdecznie zapraszamy Was do oglądania.
Ejka. U mnie na kanale też będzie taki filmik, także jeśli Wam się spodoba, to wpadnijcie. A druga sprawa to <laughs> to, że przepraszam Was za mój głos, ale jestem trochę przeziębiona i mam katar, więc no...
Druga część. Ja będę jej pomagać trochę oceniać, bo...
No właśnie, bo mogę nie mieć trochę smaku.
Zacznijmy od takich żelków.
Nie, to chyba są cukierki. Nie wiem.
Takich, takich cukierków y, obtoczonych jakimś kwaśnym cukrem albo kwa, kwaskiem cytrynowym, nie wiem.
Albo nie kwaśne.
I są to takie jakby y, cukierki, takie cukierki, mm, takie żelko cukierki.
Są to takie żelki chyba. Nie są takie.
Y, zielone tutaj jest. Tak, to są tylko chyba zielone.
Nie, to chyba po prostu tak się trafiło.
Tak, chyba się tak trafiło.
Bo... Nie, ta rolka jest zielona.
Zielona, a tutaj... Tu jest rolka zielona, a tutaj chyba pozostałe są w innych smakach.
Albo nie, już wiem chyba. To jest tak, że najpierw jest zielonych kilka, później żółtych kilka i coś takiego chyba.
Może konsystencja też jest taka...
Żelkowa.
Nie są kwaśne. Smakują limonkowe. No gdzieś takie... Będziemy oceniać to w skali od jeden do dziesięciu.
Ja dziewięć.
No dziewięć, tak dziewięć i pół, coś takiego dziewięć.
Teraz tak jakby żelki, ale Dino Paws, czyli
I tu pisze strawberry and apple.
apple, czyli truskawkowo-jabłkowe. To jest po prostu zmielony owoc, ja wam mówię.
Ale do, ale ładnie pachnie.
To pachnie jabłkowo-truskawkowo i to jest coś takiego.
Jest tutaj napisane dwanaście miesięcy plus, czyli to jest dla dzieci małych.
No może być. I to jest po prostu taki mus twardy.
Mhm.
Mus, twardy mus owocowy.
Czy tutaj są różne smaki?
Dobre.
Są różne smaki.
Bardzo takie naturalne. Tu nie ma żadnego aromatu.
O, to jest drugi.
E, osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć, tak.
Ale bardzo zdrowe widać. E, dalej są takie ciasteczka fab, fab e, o smaku waniliowym.
Fab. Fab.
Pewnie są jakieś inne też.
Z kremem.
No troszkę są pokruszone, ale zaraz... O.
Hmm.
Coś takiego.
Troszkę. W podróży.
Coś takiego.
Ładnie pachną czekoladą. I kakao.
No ładnie. Podobne do hitów.
Mm, hitu.
I tym razem pamiętam. Bo pamiętam, że w pierwszym teście słodyczy u Meli nie pamiętałam i wszyscy mi pisali, e, co to jest, bo pytałam.
Mhm. Powiedziałaś źle. Bardzo dobre ciasteczka oceniam, ja oceniam tak dziewięć i pół na dziesięć.
A ja też dziewięć i pół na dziesięć, bo bardzo smaczne.
Dobre są. Je...
Znaczy da się je znaleźć tak odpowiednik w Polsce, ale
Wolę je od hitów, bo nie są takie, bo hity się tak bardzo szybko kruszą.
i są takie y, sztuczne trochę, a te są takie,
Naturalne. Dalej mamy taki batonik malutki, chyba też taki naturalny. I co tu piszę, bo...
jest napisane, y, że gojabada, czyli Jakiś owoc, ale nie wiemy, co to jest.
Jakiś owoc. Jest.
Także jeśli ktoś z Was wie, co to jest za owoc.
To napiszcie, bo...
O, tutaj ten taki.
Bo to nie jest arbuz.
I to nie jest arbuz. Najprawdopodobniej. Zaraz spróbujemy.
Chyba. Zaraz zobaczymy. Bo jak będzie miał... Bo aromat arbuza jest charakterystyczny. To jest taki...
Też w stu procentach naturalny.
Tak. I to jest y, podobny do tych takich...
Kroję sobie kawałek. Ło, to się nie chce odtegować.
<laughs> I co to przypomina? No tak jakoś...
Jak, jak suszone owoce. Ale jest dobre.
Jak figa. Mhm. Dobre.
Mm.
Dobre.
Rewelacja.
Doskonałe.
Taka, taki owoc.
No oceniam to tak osiem na dziesięć.
A ja tak dziesięć na dziesięć, bo to jest po prostu...
Ja tak osiem. Dalej takie jelly belly, jelly beansy.
Tylko że takie dłuższe.
Z, tak, z Pennego.
Penego, penysa, pen... Coś takiego. Penny, chyba to się nazywa.
Wszyscy, co mieszkają w Irlandii i byli, to wiedzą.
Wiedzą, o co chodzi. Bo to jest taki, taki popularny sklep.
Może o tak.
Czekaj.
Oj, zapach. Zapach jest taki, no trochę sztuczny, ale...
Taki owocowy trochę.
No, oczywiście.
Ja mam fazę na lukrecję i raz ją lubię, raz jej nie lubię, ale głównie teraz ją lubię.
A ja może wezmę czerwony. Albo taki różowy, taki gruby.
Nie, to nie jest lukrecja.
A moje jest podobne do mm, tych z Rossmanna. Wata cukrowa y, z Jelly Bean z Rossmanna y, wata cukrowa, czy tam jakieś candy coś.
Po prostu dobre.
Myślę, że tak sześć na dziesięć.
Mm, ja siedem.
No tak sześć siedem. Dalej mamy takie żelki szczęki. I u nas y, w Polsce można dostać takie żelki, to nawet...
Szczęki, ale nie z tej firmy chyba.
Tak? Ale chcemy porównać, czy są na przykład bardziej miększe, miększe, pię-, miękkie, czy są bardziej twarde, czy porównać smak po prostu.
Miękkie.
Malutkie, zobaczcie. Ale ładnie pachnią.
Pachnią?
Pachną. To jak...
No tak piankowo bardzo.
Mm, mm.
Takie jak u nas.
No, mhm.
Ale dobre.
Bardziej są miększe. I nie mają smaku tak bardzo. Nie.
Taki mają neutralny smak, słodki po prostu.
Dobra.
Ja ocenię sześć i pół.
No tak sześć i pół, siedem. Takie toffee małe.
Fudge, czyli to jest <clears throat> tak jakby taka krówka.
A, maple.
Mm, All Butter Maple Fudge.
Nie wiadomo.
I to jest firma Ashley's Family Treats, czyli po prostu jakaś taka irlandzka, pewnie dostępna tylko i wyłącznie w Irlandii firma.
Tak.
No i wiadomo, te słodycze możecie dostać w Polsce w kuchniach świata, więc mm, to nie jest tak, że to nie jest totalnie dostępne, tylko po prostu nie w, tak na co dzień.
A tego? Ten?
I to nie jest o tyle taka krówka nasza, co my mamy, taka, że na zewnątrz jest taka krucha, a w środku taka lekko płynna, tylko to jest po prostu taka mięciutka krówka.
Taka... Ale zapach.
Taki karmel słony, pycha.
Jak y, takie ciasto miodowo y, z kremem. Niedawno je jadłam. Takie, pie, taki piernik z miodem, z takim...
To jest piernik chyba. Piernik?
No, mięciutkie.
Mm, takie rozpływają się w ustach.
Nie, to jest dobre. Mm, taka...
Nie.
Kurczę, taki znany smak. Ja muszę sobie przypomnieć.
Stawiam dziesięć na dziesięć.
Ja też.
Przepyszne. I kolejną rzeczą jest to taki Reese's Stick. Jest to taki, jest to taki batonik Reese's, czyli mojego ulubionego słodycza amerykańskiego.
Reese's, Reese's, nie wiem. Najlepszy na świecie po prostu. Ale w Irlandii najwyraźniej też jest. Mamy jeszcze, na moim kanale też będzie test jednej rzeczy z Reese's, także.
Aha, wow, wow, wow. Jest to taki, ale zapach. Mój ulubiony.
Ale czad, jak prawdziwy Reese's, o ja!
Jest to takie cztery yy, batoniki w środku. Tak.
Pokaż, przekrój.
O tak o.
O, masło orzechowe w środku.
No a co? No przecież o to chodzi.
I to masło orzechowe jest takie lekko słone.
I nie ma za dużo masła orzechowego. To jest plus.
A ja lubię masło orzechowe i czekoladę, więc obojętne mi to. Ale jest pycha.
dziesięć.
Najlepsze na świecie słodycze po prostu.
Reese's, ja nie wiem, kto stworzył Reese's. To jest...
To w sumie taka mała... Nie jest to filozofia, a w Polsce czegoś takiego nie ma. Ja nie rozumiem. Teraz coś takiego z tej samej firmy co te krówki, więc przypuszczam, że będzie dobre.
Tak.
O, jakie duże, ja się.
Bo przypominają mi te mm, takie...
A, żelki, te galaretki takie...
No, z Wawela mi przypominają. Ja biorę... Jest obtoczone takim cukrze.
W cukrze albo... Nie, w cukrze.
Tak jak te...
Nie mają wypełnienia, a tamte mają. Takie twarde, kruche żelki.
Mi tak przypominają... Nie no, dobre, takie...
sześć na dziesięć. Dobre, ale tak bez szału.
Bez szału. No i takie pianki. Rainbow coś. I one nie zawierają tłuszczu.
Ale tłuszczu chyba nie mają. Nie mają tłuszczu? Bo to jest zero.
Nieważne.
Dobra.
I one...
<clears throat> No to są po prostu takie pianki, jak my mamy z jojo, tylko że jakieś zdrowsze.
Zapach takich piankowych, ja nie za bardzo...
Ładny, fajny.
Ja nie za... przepadam za piankami.
Nie lubisz pianek? Ja nie lubię takich sztucznych pianek, na przykład jak są niektóre te z jojo. Z jojo. Czujesz jakiś smak? Czy ja coś mam z tym smakiem?
Nie czuję nic.
Nie czujesz nic?
Takie słodkie.
No, to znaczy, że
Są naturalne chyba. E, no to tak jak oceniam je siedem na dziesięć. siedem.
inne niż w Polsce. Inne niż Haribo, inne niż jojo. Nie jadłam innych, więc nie wiem.
siedem na dziesięć. siedem na dziesięć, coś takiego.
Tak, ale ogólnie takie pianki, ale trochę inne w konsystencji.
Dobre.
Bardziej takie twarde.
Irlandczycy chyba bardzo lubią żelki, bo mamy dużo żelek. Z tej samej firmy co te pierwsze, e, też żelki, tylko one mają taką warstwę na dole białą.
Tą piankę taką jakby.
Tak.
Żelkowy taki. O, czapeczka, patrzcie.
Ale ładne.
Taka ładna. Nie, nie wiem, czy zobaczycie. No zobaczycie chyba.
Kształty wygrywają wszystko.
No. Pianka. Takie trochę jak nasze Haribo.
Jeżeli chodzi... Dobre. Takie mięciutkie.
Mhm. Bardzo smaczne.
Tak osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć.
Mają bardzo intensywny smak i bardzo nam smakują. Na ostatni ogień postawiłyśmy coś do picia. Jest to taka orężada
Bo chyba jak <clears throat> jakaś jagodowa albo...
jagodowa. E, jagodowa i tutaj trzeba wlać litr wody i wyjdzie na cztery osoby.
My już piłyśmy coś takiego tylko o smaku mandarynkowym, tak żeby wypróbować.
Mhm, bo... A tego nie. I to jest z firmy Mid.
I Mamy jeszcze u mnie smak jakiś.
To jest taki smak chyba, no nieważne, jakiś jagodowy, jakiś winogrona.
Bo to jest, no, jagodowy albo aronia.
Nieważne, jesteśmy po przerwie, nie piłyśmy jeszcze, mówimy.
Taki kolor y, fioletowo-bordowy trochę.
I pachnie jak takie leki. Intensywny smak.
I to starcza na cztery szklanki, bo robiłyśmy tamto. Y, starcza tak na do każdej szklanki do końca.
Do końca. Mogę opisać ten smak, że jest intensywny, bardzo dobry, taki inny niż u nas.
No właśnie, nie, nie piłam nigdy nie, czegoś takiego.
Mhm.
Tak jakby posmak mięty był trochę?
Tak, trochę mięty, taki orzeźwiający. My mamy z zimną wodą, więc nie wiem, jak to z ciepłą by było, chyba byłby bardziej to takie herbaciane.
Bo jest taki bardzo, bardzo mało ym, gazowany.
Nie piłam takiego napoju, ale jest bardzo dobry, smakuje mi. I tak oceniam y, dziewięć i pół na dziesięć, ponieważ jest taki niespotykany i y, tamten, jak, jak jedłyś, piłyśmy tą mandarynkę z tej samej firmy, to była bardziej taka orężada, taka, która szybki goryczkę miała na końcu, a to nie jest y, gazowane i jest takie bardzo dobre.
Też.
To by było na tyle z tego filmiku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj kciuka do góry, skomentuj i subskrybuj. Ja zapraszam Was na kanał Julki. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!